Kochani, nasz warsztat teraz na skutek geopolityki <clears throat> przestawił profil na produkcję związaną ze zbrojeniówką. Otóż <clears throat> wdrożyliśmy flet bojowy, który ma kilka funkcji oprócz wartości bojowych oczywiście, przy bezpośrednim kontakcie z wrogiem. Tutaj wiadomo, można korzystać z różnych technik Krav Maga. Jego brzmienie jest dostosowane do <clears throat> i, i, i skala do naszych największych utworów patriotycznych, które żołnierz może na, w transzejach, na polu bitwy, w wolnych chwilach sobie tutaj pograć, co go na pewno podniesie na duchu. Ja teraz sprawdzę, <clears throat> jak to brzmi. <clears throat> No, nie wiem, czy on akurat jest zestrojony. Myślę, że brzmienie jest ok. Nie wiem, co sądzicie. Na tym kończę, bo tutaj to jest tajny projekt. Także więcej nie mogę powiedzieć. Na razie subskrybujcie, pamiętajcie, łapki w górę.